Cześć, witam Was w kolejnych Uczniach Heweliusza. Dzisiaj porozmawiamy o krwi. Jak zwykle zapytajmy naukowca. Dzisiaj jest z nami Mateusz, który jest biologiem i prowadzi zajęcia w Hevelianum. Mateusz, po co jest właściwie krew?
Krew zaopatruje nasze ciało w substancje odżywcze i w tlen, odbiera dwutlenek węgla z komórek. Generalnie powiedziałbym, że to jest płynna tkanka, która napędza nasz organizm.
Czy musimy rozkroić człowieka, żeby się dowiedzieć, czy jego krew płynie? Czy mamy do tego jakieś inne narzędzia?
No oczywiście nie. E, możemy sprawdzić tętno metodą e, właśnie e, po prostu za pomocą naszego dotyku. Możemy usłyszeć bicie naszego serca, ale też możemy usłyszeć poruszającą się w żyłach i tętnicach krew.
A teraz zobaczmy i usłyszmy, czy płynie w nas krew. Przenieśmy się do Galerii Ruchów Hevelianum.
Gdy przyjrzymy się naszej krwi, możemy łatwo zobaczyć, że składa się z dwóch elementów: płynnego osocza i części stałej, czyli krwinek. W stosunku mniej więcej czterdzieści pięć procent części stałych i pięćdziesiąt pięć procent osocza. E, oczywiście ten stosunek może się zmieniać w zależności od chociażby naszej diety, płci czy wieku. E, I to właśnie ta część stała pozwala nam usłyszeć krew poruszającą się w naszych naczyniach za pomocą aparatu Dopplera, który mam tutaj. I ten aparat pozwala e, dzięki ultradźwiękom, które wysyła ta głowica, usłyszeć właśnie poruszającą się krew. Cały efekt możemy w łatwy sposób sobie wyobrazić w momencie, gdy e, usłyszymy na przykład karetkę zbliżającą się. Doskonale pewno wiecie, że e, dźwięk karetki zmienia się w zależności od jej położenia w stosunku do słuchającego tego dźwięku karetki. E, I ta sama zasada właśnie jest wykorzystywana w aparacie Dopplera. W jaki sposób wykorzystać aparat Dopplera? Ano wystarczy znaleźć swój puls, swoje tętno. Możemy to zrobić za pomocą dwóch palców na tętnicy promieniowej na ręce lub dwoma palcami na tętnicy szyjnej, która jest większa i łatwiejsza do znalezienia. I teraz pokażę Wam, jak będzie brzmiała moja krew. To, co przed chwilą słyszeliście, to była płynąca w mojej tętnicy szyjnej krew. W ten sposób lekarze są w stanie ocenić prawidłowość przepływu krwi w naczyniach. E, oprócz tego znaleźć złogi miażdżycowe, e, regiony, gdzie na przykład krew nie dociera, czy chociażby sprawdzić tętno płodu.
To teraz spróbujmy dowiedzieć się, W jaki sposób krew transportuje substancje do i z komórek ciała?
Żeby krew mogła przetransportować cokolwiek do lub z komórek, musi po swojej drodze pokonać taką barierę, którą stanowi błona półprzepuszczalna. I to zarówno składniki rozpuszczone w osoczu, jak i przywiązane do samych czerwonych krwinek muszą tą drogę pokonać. Mogą to zrobić w sposób aktywny lub pasywny. Błona jest przepuszczalna selektywnie, można ją przekroczyć za pomocą właśnie gradientu stężeń. Ta błona nie ma oczywiście wszystkich cech błon komórkowych, natomiast podlega tym samym prawom osmotycznym i woda, która jest w roztworze, będzie przenikała zgodnie z gradientem stężeń właśnie przez tą błonę. W przygotowanych tutaj zlewkach mam od lewej strony szkło wodne, wodę destylowaną. Połączę je za chwilę w stosunku jeden do jednego i w tym roztworze będę umieszczał sole metali, które są rozpuszczalne w wodzie. Po rozpuszczeniu się w wodzie jony metali będą łączyły się z krzemianami, tworząc taką nierozpuszczalną błonę, która właśnie będzie miała cechy błony półprzepuszczalnej. Szkło wodne jest dosyć lepką substancją, w przeciwieństwie do wody. Gdybyśmy pozostawili to teraz do odparowania, utworzyłaby nam się taka bezbarwna warstewka krzemianów. Natomiast co chcemy zrobić? Za chwilkę dorzucimy tutaj wspomniane sole metali. Chlorek niklu, który jest barwy zielonkawej i będzie nam dawał podobny kolor naszych roślinek. Obok niego chlorek żelaza, który z kolei wytworzy nam rośliny w barwie brunatnej, bardzo podobne do glonów. Oprócz tego mam przygotowany siarczan miedzi, bardzo piękny, błękitny kolor. I na sam koniec białe rośliny, które utworzymy za pomocą chlorku wapnia. Powinno być już widać kiełkujące rośliny. Oczywiście rośliny w cudzysłowie, ponieważ te twory, tak jak wspomniałem, są sztuczne. Proces trwa troszkę czasu, więc dlatego postanowiliśmy przygotować to wcześniej, żeby można było też zobaczyć, jaki będzie efekt końcowy. Natomiast tutaj po mojej lewej stronie widzicie, w jaki sposób formują się te rośliny. Zasada działania jest bardzo prosta. W momencie, gdy wrzucam kryształek do roztworu, zaczyna on się rozpuszczać w wodzie, którą wcześniej dodaliśmy, i z kolei ten rozpuszczony roztwór soli zaczyna reagować z krzemianami, które są właśnie w szkle wodnym. Tworzy się wówczas wokół kryształka cieniutka błona właśnie półprzepuszczalna, o której wspominaliśmy.
No i oczywiście zaczyna działać tutaj gradient stężeń. W roztworze jakby wewnątrz błony soli jest dużo, dużo więcej, na zewnątrz tej soli nie ma, więc woda zaczyna naturalnie przenikać wewnątrz błony, natomiast w przeciwieństwie do błony naturalnie występujących w komórkach, które mają zdolność do regulacji chociażby ciśnienia w swoim wnętrzu, ta błona niestety takiej możliwości nie ma. I w pewnym momencie ciśnienie wewnątrz jest na tyle duże, że błona zostaje rozerwana. Dlaczego roślina rośnie ku górze? Ano dlatego, że po prostu na górze bańki ciśnienie hydrostatyczne tego płynu jest najmniejsze i tam najłatwiej dochodzi do rozerwania i pęknięcia błony. Co się dzieje dalej? Gdy błona pęka, cała zawartość ze środka wylewa się znów do roztworu i jak wspomnieliśmy wcześniej, zachodzi ponowna reakcja z krzemianami, które wytwarzają błonkę ponownie na powierzchni poprzedniej błony. Cała sytuacja zachodzi wielokrotnie, setki, tysiące, jeżeli nie dziesiątki tysięcy razy, aż cała roślina dotknie, dojdzie do powierzchni i prezentuje się właśnie w ten sposób, jak tutaj na załączonym obrazku.
Teraz, skoro już tyle wiemy, to muszę Cię zapytać, Mateuszu, czy warto wierzyć we wszystko, co się widzi w telewizji?
Tak się składa, że mam przygotowaną sztuczkę, którą myślę, że fajnie byłoby pokazać w tym momencie. Mam tutaj nóż, mam tutaj rękę.
O matko, co ty robisz?
E, spokojnie, to jest oczywiście sztuczna krew. E, nie jestem na tyle szalony, żeby ciąć się tutaj nożem na wizji. Natomiast sam efekt jest wykorzystywany w kinematografii. Taką sztuczną krew rzeczywiście w ten sposób się robi, za pomocą połączenia dwóch substancji, które dają nam taki krwawy kompleks i wyglądają rzeczywiście jak prawdziwa krew.
Jak prawdziwa.
Powstała w wyniku reakcji rodanku amonu z chlorkiem żelaza. Wykrywa po prostu żelazo, które barwi się na taki krwisto-czerwony kolor.
Czyli miałeś któreś, którąś z tych substancji na nożu, tak?
Tak, miałem ją na nożu, drugą miałem na ręce, no i efekt widzimy tutaj.
Przenieśliśmy się na łąkę, ptaszki śpiewają, a hewelianowe pszczoły mają najbardziej pracowity okres w roku. Zapytam Mateusza, czy pszczoły mają krew?
Jak najbardziej. Krew u owadów występuje, nazywana jest hemolimfą. Akurat u pszczół, co ciekawe, układ krwionośny jest otwarty. Oznacza to tyle, że krew wylewa się do całego ciała. I to też warto wspomnieć, serce u pszczoły znajduje się w nieco innym miejscu niż u nas, bo w odwłoku.
To bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że jednak wy macie serce w zupełnie innym miejscu i będziecie nas oglądać dalej. Jeżeli interesują Was nie tylko krwawe historie, to zapraszamy Was do najnowszej premiery książkowej Hevelianum. To jest Góra Gradowa, krótka historia autorstwa Jana Daniluka, z którym będziemy mogli przez chwilę porozmawiać przez Skype. Przede wszystkim chciałabym zapytać, czego najciekawszego, najpikantniejszego dowiedział się Pan pisząc tę książkę?
Czymś, co najbardziej zafascynowało mnie w historii Góry Gradowej, to jej różnorodność. Różnorodność historii, różnorodność w kształtach, w obiektach, w ofercie, która jest dla zwiedzających, dla turystów, dla spacerowiczów na jej terenie. To przecież ponad dwadzieścia hektarów w środku miasta, ale przez wiele lat, szczególnie po drugiej wojnie światowej, był to teren jakby zapomniany, terra incognita, no, blisko śródmieścia miasta. I ta historia odkrywania przez historyków, badaczy, odkrywania przez turystów powrotu tego terenu do miasta jest moim zdaniem jednym z najbardziej frapujących i fascynujących wątków w jej historii, wątków, który tak naprawdę nadal się dzieje, bo Hevelianum nadal przecież przywraca ten teren w pełni mieszkańcom, turystom i zwiedzającym.
Książka dostępna jest w sprzedaży przez naszą stronę internetową w w w kropka hevelianum kropka p l. A ja zapraszam Was już na następny odcinek Uczniów Heweliusza, już za tydzień.